Witam serdecznie, moi drodzy, Marcin z sklepallmed kropka p l. Chcę Wam dzisiaj zaprezentować wózek firmy Vermeiren Model Forest. Są to wózki, które tak naprawdę na podstawie formularza zamówienia tworzymy indywidualnie pod klienta. Producent daje określone rozwiązania, które możemy zastosować we wózku, czyli możemy zmienić siedzisko, znaczy oparcie siedziska, samo siedzisko, różną konfigurację podłokietników, podnóżków, różne rozwiązania, jeżeli chodzi o joysticki, joysticki z wyświetlaczem L C D, joysticki takie bardziej analogowe, tak jak mamy tutaj. Możemy wózek doposażyć w dodatkowy na przykład bagażnik na przewożenie przedmiotów, tak jak tutaj to widzimy, doposażyć w błotniki, wybrać rozwiązania, jeżeli chodzi o koła, bo koła mogą być pełne, koła mogą być pompowane, mogą mieć różny bieżnik, bieżnik taki bardziej, bym powiedział, szosowy, miejski, bieżnik bardziej terenowy, tak zwany blok. Także tych konfiguracji naprawdę jest dużo. Możemy wybierać rodzaje tapicerki, może być tak jak tutaj taka dystansowa tapicerka oddychająca. W przypadku osób, które bardzo dużo czasu spędzają we wózku, jeżdżą w bardzo ciepłe dni, jest to, można powiedzieć, takie w cudzysłowie wentylowanie. Mogą być tapicerki, które będą takie skórzane, które już tą oddychalność mają mniejszą, także naprawdę konfiguracja tego wózka jest dosyć duża. Może nie jest skomplikowana, natomiast my w tym wszystkim pomagamy. Musicie też wiedzieć, że jeżeli chodzi o wózek Forest, możemy tutaj go doposażać, tak jak wspomniałem, w różne rozwiązania, jeżeli chodzi o joysticki, w różne, tak naprawdę możemy zdecydować się na prędkość maksymalną wózka, to też jest jakby w konfiguracji wózka, także tutaj naprawdę jest sporo rzeczy, które sobie konfigurujemy i dzięki temu te wózki są takie bardzo spersonalizowane, indywidualnie. Ciężko jest faktycznie znaleźć później, jak gdzieś będziecie tym wózkiem się przemieszczać, jeździć, żeby był drugi identyczny, jeżeli chodzi o jego kolorystykę, bo to też jest element, który sobie wybieramy. Tutaj na życzenie klienta, bo staramy Wam się też pokazywać, że można różne rzeczy stworzyć. Pokazywaliśmy kaski, mm, tak naprawdę nadruk na kasku, a natomiast jeżeli ktoś by sobie życzył zrobienie jakiejś grafiki, nie wiem, na łóżku rehabilitacyjnym, na skuterze czy na wózku, jest to możliwe. Natomiast tutaj jakby na specjalne życzenie klienta spersonalizowaliśmy tutaj te, y, można powiedzieć, boczki wózka też w kolorze ramy, ponieważ w, takie, w standardowym rozwiązaniu jest to po prostu przezroczysta pleksa. Producent nie daje możliwości obklejenia jej, natomiast no, są możliwości w firmach zewnętrznych i właśnie to uczyniliśmy. Mi, ja przynajmniej tak uważam, że wózek jakby prezentuje się świetnie, jakby z tymi elementami w całości. Naprawdę ten kolor po pierwsze Jest bardzo widoczne, to też pozwoli osobie, która się będzie nim przemieszczać, być po prostu widoczną. Natomiast sam w sobie jest bardzo ładny, jest to faktycznie kwestia gustu. Natomiast mi ta konfiguracja bardzo przypadła do gustu. Tutaj jeżeli chodzi o konfigurację czerni, mamy też, jeżeli chodzi o koła, wstawki właśnie w kolorze ramy, naprawdę prezentuje się to wyśmienicie. Jeżeli chodzi o parametry wózka, nie chcę się w nie zagłębiać, to wszystko znajdziecie na naszej stronie w w w kropka sklepallmed kropka p l. Możecie wejść w zakładkę wózki elektryczne, odnaleźć producenta Vermeiren, znaleźć wózek Forest lub też na stronie producenta i po prostu te wszystkie parametry techniczne, jaki wózek ma zasięg, jaką wózek ma nośność, jakie ma akumulatory, mm, jaką ma prędkość maksymalną, to wszystko sobie jakby wyczytacie. Natomiast bardzo istotną kwestią jest to, że ten wózek dobieramy faktycznie do pacjenta i cała procedura polega na tym, że jeżeli szukacie wózka inwalidzkiego, zachęcamy do kontaktu z nami, porozmawiajmy, powiecie nam, co Was tak naprawdę interesuje, w którym kierunku albo jakiego wózka oczekujecie, co oczekujecie od tego wózka, jakie ma spełniać głównie zadania, bo na przykład Forest będzie wózkiem, który świetnie sprawdza się w terenie i tutaj faktycznie osoba, która nim będzie się poruszać, jest osobą, która mieszka poza miastem i jakby właściwości jezdne tego wózka, czyli koła, które mają, są bieżnikowane w tak zwany blok, yy, są przystosowane właśnie do takich yy, terenów pozamiejskich. Yy, wózek oczywiście jest bardzo zwrotny, ale yy, też ma bardzo dobrze wyamortyzowaną ramę. Zobaczcie, tutaj to wszystko naprawdę będzie w terenie świetnie się zachowywać. Duża moc silników, yy, zwiększona prędkość, to wszystko spowoduje, że wózek na pewno yy, da sobie radę naprawdę w różnym terenie. Trzeba pamiętać, że nie są to kłady, nie są to krosy i ten wózek nie będzie nie wiadomo jak terenowy, natomiast naprawdę te parametry jezdne są bardzo dobre, jeżeli chodzi właśnie o wózek Forest, dlatego po rozmowie, tak naprawdę jak do nas zadzwonicie i porozmawiamy, postaramy się wyselekcjonować grupę kilku modeli, abyście mogli sobie mniej więcej to sprecyzować, żebyście nie szukali tego wszystkiego, wszystkiego, co jest dostępne na rynku, tylko mieli sprecyzowaną grupę. Na tej podstawie dokonamy wyceny, zobaczymy, jakie macie możliwości związane z dofinansowaniami, bo ten wózek, to co też bardzo ważne, był wózkiem bezpłatnym dla klienta, czyli dzięki dofinansowaniu z N F Z-u, z aktywnego samorządu, na podstawie orzeczenia o niepełnosprawności w stopniu znacznym, pacjent uzyskał kwotę dwadzieścia dwa tysiące sześćset złotych i ten wózek jest bezpłatny. Ym, oczywiście, jeżeli ktoś ma większe fundusze, możemy, fundusze, możemy pomyśleć o innym wózku, o innym rozwiązaniu, bo są różni producenci. Natomiast tutaj ta jakość do ceny, jeżeli chodzi o Vermeirena, naprawdę jest bardzo dobra i myślę, że wózek będzie służył długie lata, nie będzie z nim większych problemów serwisowych, ponieważ zajmujemy się tym tematem już od kilkunastu lat i naprawdę Znamy różnych producentów i też wiemy tak naprawdę, co Wam polecić i w którym kierunku to powinno iść. Natomiast budżet faktycznie, który posiadacie, jest ważny, ważny. Natomiast tutaj udało się faktycznie yy, Tutaj faktycznie udało się tak to skonfigurować, że wózek jest bezpłatny i przede wszystkim zawsze staramy Wam się pomagać w procesie dofinansowań, tłumaczyć, jakie są możliwości, pomagać Wam też złożyć wniosek, abyście mogli wybrać ten sprzęt, który będzie praktycznie pokryty w stu procentach przez dofinansowanie, a jeżeli to się nie uda, to żeby ta dopłata była po prostu jak najmniejsza. To jest jakby dla nas takim najistotniejszym elementem tego wszystkiego. Także moi drodzy, jeżeli interesuje Was tematyka wózków inwalidzkich elektrycznych, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. W naszej ofercie są wózki, tak jak tutaj ten wózek firmy Vermeiren Forest, konfigurowany pod, konfigurowany pod indywidualne zamówienie. Natomiast mamy też wózki, które będą mieściły się w kwocie pięciu tysięcy i też będą wózkami bezpłatnymi. To wszystko jest uzależnione od tego, do czego wózka, wózka potrzebujecie. Czy ma to być wózek taki bardziej terenowy, uniwersalny, czy chcecie też wózek bardziej miejski, czy wózek taki podróżny, który bardzo łatwo złożyć, przewieźć. Ja serdecznie zapraszam do kontaktu, do obserwowania naszego kanału i pamiętajcie też, że przedmioty, którymi się zajmujemy, to są wyroby medyczne, że należy je używać zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.